Halo widzowie, kolejny odcinek, nie wiem już który raz nagrywam. Dzisiaj... Spokój! Proszę, spokój, no. No. Dzisiaj na tapetę bierzemy kultywator. No, kultywator, szerokość oto 2 metry. I tak, kultywator jest wyposażony w raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na... Powinno być 14 łap, rap, ale jednej nie ma. Bo się kiedyś łamała poprzedniemu właścicielowi. I tak, kultywator jest wyposażony w... No koła, no co ma kultywator mieć? No koła się kręcą. Jest wajcha do regulacji. Patrz, jak się kręci fajnie. No, jedną ręką lewą opanowywuje to. Jelichancko jest. Tu jest na cięgno. Tu jest na te takie ramiona. Kultywator nie jest akurat od... Zgadnijcie skąd, ze złomu nie jest akurat. Tylko jest od znajomego mojego taty, którego jak to ogląda, co wątpię raczej pozdrawiam. I Jasiek, spokój! Spokój, no. No, dobry pies, no. I tak, tam są opony, którymi kretowiny kiedyś rozwalałem chyba na filmie jakimś. Tak, kultywator jest profesjonalny, niepomalowany metodą typu wałek. Plus pędzel. Farbą do płotów. I tak. No i co by tu jeszcze o nim powiedzieć, no. Raczej w tym roku już się z nim film nie pojawi, lecz raczej na następny rok, 25. I tak. Kultywator jest stan, no bardzo dobry, no co to mówić, no. Patrzcie, nawet jest miejsce na ten, na wał. Jest taki ten na wał, nawet mam cięgno do wału, tylko wału nie mam. Tu jakiś badyl, czekaj, czy sztachetę wziąć. No, dobra, sztacheta poszła. Kultywator stan igła, niebity, na sprzedaż nie jest. Nie wiem jaki to ten, jaki to typ, bo tabliczki nie ma. Ale no, jakiś pewno Grudziądz albo coś w tym stylu. Nie wiem, albo Bomet. Nie wiem, to nie Bomet, nie wiem co. No jakiś kultywator, no. No. I co by wam tu jeszcze o nim powiedzieć, no. Przy moim ciągniku 15-konnym z dość krótkim przełożeniem sprawuje się całkiem dobrze. Tylko jako już miałem trochę podnośnik walnięty i nadal mam, to trochę z nim trudno było, ale no. Ale będzie podnośnik zrobię, to będzie Bailando. Tam jest przyczepa. I tam są opony i jest świetnie. I kultywator będzie gdzieś tak na wiosnę testowany. Raczej przy tym. Po orce będę spulchniał ziemię i fosfory i inne takie tego typu będę tam w ziemię w tego wywał i będzie świetnie. I tak. I tak by to było. Kultywator stan igła. No. Jeśli ktoś ma jakieś pytanie, jak zawsze, to proszę je zadawać w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich.
I ten, nie wiem, może jakiś jeszcze film wstawię. Ciekawy, jeszcze co bym mógł nagrać? Pług bym nagrał. O, pług nagram zaraz może. Jak to wy to będziecie oglądać pewno za tydzień albo za dwa. Albo nie wiem kiedy. Ja to wstawię, zobaczę, jak mi się będzie chciało, więc no. Tam filmy na kanale są, jak to się sprawuje, są shortsy, nie shortsy, jakieś takie no. Jest jak to chodzi, jak to ten. Jakby była ta jedna rapa, to jeszcze by było w ogóle bajlando, ale to się na wiosnę kupi, bo w tym roku już się nie opłaca. Tu trzeba w ogóle naolejować trochę bardziej, bo nie było olejowane od dłuższego czasu. Ale tak to jest, kultywator no stan dobry, tylko on teraz stoi pod niebem, bo nie ma szopy jeszcze postawionej, ale szopa będzie raczej w tym roku, więc będzie świetnie i będzie bajlando. I tu są opony i jest świetnie. No to pozdrawiam wszystkich i tak by to było na razie.